LOLO 350. Jestem Niko i chciałbym wam przekazać informację od BurningFire1000. Mianowicie niedługo na MTA zaczną się nielegalne wyścigi i on szuka członków. To by było na tyle. Teraz kilka słów od organizatora. Jadę się przejechać Monsterem. Siema, jestem organizatorem wyścigu. BurningFire1000 kazał mi przedstawić reguły wyścigów, ale to później. Po pierwsze możecie dołączyć do dwóch grup kierowców lub glin. Jeśli chcecie należeć do kierowców, piszcie w komentarzach kierowca. Jeśli chcecie do glin, piszcie glina i jednostka, do jakiej chcecie, na przykład SWAT. Wszystkie jednostki oprócz wojska są dozwolone. Przed wyścigiem zawsze będzie filmik pokazujący jego trasę i tryb zawodów. Link do MTA i serwer, na którym się ścigamy, macie podany w opisie. A teraz wam pokażę, gdzie można dostać, naprawić lub stoningować auto. Mamy grupę mechaników, która będzie przywozić auta, które są dostępne. Dostępność aut zależy od miejsc zajmowanych w wyścigach. Mechanicy będą też tuningować oraz naprawiać auta. Jeszcze dodam, że na początku nie będziecie mieli dostępu do aut takich jak Elegy.
God's in this fight, you can like it or not. So rip the knob off the volume when you give it a shot. Raise your hands as the slam starts to thicken the plot. Opening eyes to the lies of the enemy's lie. So run like the wind from the sin of your past. Keep your eyes on the prize when they put you on blast. It's the Christ of the cross, it's humanity's shot. It's a worldwide call to everything that we're not. This is the slam, this is the one. You can like it or not. This is.
Oto ten garaż. Duży co nie, będzie otwarty na czas wyścigów. Teraz jeszcze na szybko powiem reguły wyścigów. 1. Nie używamy modów na auta lub innych rzeczy, które zmieniają handling. Jeśli takie masz, usuń je lub nie dołączaj do wyścigu. 2. Rzeczy typu sobeit, haki, cheaty są na wyścigu niedozwolone. 3. Nie bierzemy sami aut na wyścig. Mechanicy dadzą nam je z garażu i stoningują, jeśli będzie to możliwe. To by było na tyle. Od razu mówię, że driftów nie będzie. Dlaczego? GTA San Andreas w małym stopniu jest grą wyścigową, a driftować prawie wcale się nie da. Jak na razie rodzaje wyścigów to wyścig z okrążeniami, sprint i drag. To już wszystko. Narka do pierwszego wyścigu.